Jeśli ta matma potrwałaby jeszcze z pięć minut dłużej, to bym tego nie przeżył.
Ta baba ma dar do zanudzania ludzi.
Widziałaś Michaela? Co w ogóle ma na głowie?
Faktycznie wygląda okropnie.
Prawda to, że się przeprowadziłaś?
Mhm, teraz mieszkam na Greenwood.
A masz tam kogoś obok?
No, tamtych dwóch.
Fajnie.
Mówię wam, chłopaki, teraz mam po prostu historię z Lisową i mam sprawdzian. Nic nie umiem, w ogóle zero. Ściąg też w ogóle nie chciało mi się przygotowywać.
O, to masz przerąbane.
No w ogóle bez sensu, nie wiem, po co iść na to lekcję, nie wiem, czy nie iść na wagarę albo coś. Po prostu to jest bezsensowne iść tam.
Aha, ja mam jeszcze dwa polskie i też chyba sprawdzian będzie.
No to też ci.
Ja mam historię z Lisem, nie ma szans.
No w ogóle przerąbane.
No nie wiem jak wy, ja lecę z panem.
Dobra, no to Można.
Dobra, nara.
Wiesz co, najchętniej to bym... E, o czym to ja mówiłem?
Coś o matematyce.
Aha, e, nie uważasz, że była dzisiaj wyjątkowo ciekawa?
Zdaje się, że przed chwilą mówiłeś co innego.
Ciszej.
Fajki masz?
Nie, nie mam!
Cały Kyle.
A ty fajki masz?
Nie. Ej, zostaw go!
Dobra, idziemy. Jak ty to zrobiłeś?
Jak ja to zrobiłem? To było jak jakiś niemożliwy sen. Nic nie rozumiem. Mózg dyktował jedno, a ciało robiło zupełnie coś innego. Wszystko działo się jakby w zwolnionym tempie. Dzisiaj w szkole sam się sobie dziwiłem. To wszystko zaczęło się dziać tuż po tym wypadku w laboratorium. A co do szkoły? Chyba najważniejsze jest, że to wszystko widziała Anna.